Maja i toca. Dzisiaj sobie pogramy w Hair Challenge, taki krótki odcinek. I pozdrawiam Wiktorię bardzo serdecznie. Hejka! E, więc tak, e, dzięki za suba. E, więc e, gramy w Hair Challenge. Taki naprawdę krótki odcineczek. E, więc lecimy i nie nagrało mi się, jak grałam wcześniej dwa razy, jakby nagrało się, ale coś nie wyszło wtedy. I odblokowałam nową postać chłopaka. No i właśnie chciałam Wam się pochwalić, że e, mój rekord włosów to pięćset ileś tam. O nie! Mamma mia. Mamma mia. <laughs> Dobra, ale chodźmy już. Tak, ze dwie plansze przejdziemy czy coś. Eee... No nie, ale mi ścięło włosy, nie mogę. Ja nie wierzę, nie wierzę, po prostu nie wierzę własnym oczom. Pewnie będzie za krótkie albo gdzieś pięć. Znaczy dziesięć. Miałam rację. Abym miała takie długie włosy. No i sami widzicie, pięćset siedemdziesiąt pięć. A więc tak, <laughs> dziesięć diamencików. E, mało? Ale okej, dobra. Przechodzimy kolejną planszę. Ehm, więc tak, lecimy, woohoo! O nie, no ścięło mnie znowu. Nie, nie wierzę. Kluczyk. Wtedy otworzyliśmy też gdzieś, y, te trzy skrzyneczki i ym, był taki jakby, była taka torba, ale no jej nie zgarnęłam. Więc trudno. Ale raz się żyje, ale za to zgarnęłam dużo diamentów. Więc tak, pamiętajcie o y, łapkach w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Y, to widzimy się w kolejnym odcinku. To na razie.